Jadę właśnie na Intersolar, czyli największe targi energetyki odnawialnej w Europie. Tak trochę przy okazji wpadnę tam pewnie na 2-3 godzinki, ale jeśli zdążę nagrać przez ten czas coś ciekawego, czym chciałbym się podzielić z Wami na tym kanale, no to właśnie to będzie stanowiło wstęp do tego filmu. Jeśli to widzisz, to znaczy, że coś ciekawego znalazłem i zapraszam Cię na resztę filmu. Daję dopiero pierwsze kroki na Intersolar i już widzę nowości, których w Polsce nie widziałem, między innymi ogniwa tandemowe przy stanowisku Q-Cellsa, czyli ogniwa wykorzystujące więcej niż jedno złącze. Spodziewam się to także zobaczyć już same moduły wykonane z ogniw łączących w sobie perowskity i klasyczne złącza krzemowe. Mamy akurat prezentację o ogniwach tandemowych, z której też, chociaż niemieckiego nie rozumiem, wynika jasno, że tą teoretyczną granicę sprawności dla ogniw krzemowych, określonych gdzieś na poziomie 29-30%, będzie dało się przekroczyć właśnie dzięki wykorzystaniu innego typu złącz.
Auch wieder Strom erzeugt. Und beides zusammen ist ein ganzes Stück effizienter, als wenn ich eben nur eine sogenannte TN dabei habe, also nur eine lichtsammelnde Schicht sozusagen. Ja, das ist eben eine der Themen, mit denen unsere Kollegen sich sehr, sehr intensiv aktuell auseinandersetzen.
I firma Q-Cells już nad tym pracuje.
Wir haben über 300 Ingenieure und Wissenschaftler, die daran arbeiten, das real zu machen.
Dzisiejsze ogniwa ich zbliżają się do 23,6 do 25 nawet procent na poziomie ogniwa przy Quantum NeoCell, a przy tandemowych liczą na przekroczenie 30 w najbliższych latach.
Wir haben auch eine Zelle hier ausgestellt, die finden Sie da drüben, da steht groß auch R&D drüber und Tandem-Solarzelle, dass man mal sehen kann, wie sowas wirklich.
Mamy też tutaj ogniwo, którego sprawność już dziś wynosi 36,5%, a jest to ogniwo oczywiście bardzo specyficzne, wykorzystujące soczewkę skupiającą. Takie ogniwa w laboratoriach już od dawna, tak naprawdę od 20 lat, mogą przekraczać sprawności 30%, czyli takie, które są teoretycznym limitem dla ogniw krzemowych. Panel fotowoltaiczny badany jest w teście odporności na grad przy kuli o średnicy 25 mm. Niektóre jednak przechodzą więcej, producenci często się tym wtedy chwalą, tak jak ten, 35 mm, ale są też panele, które zaliczyły testy z kulami 45 mm czy nawet 55. Za duży panel włożyli w za małą ramkę i się kurde wygiął. I kto to teraz zamontuje? Balkon to jest całkiem fajny patent, bo taki panel, to jest akurat Sunport, waży zaledwie no lekko ponad 3 kg. Powierzchnia też nie jest duża. Przy sprawności 20% i metrze kwadratowym złapie te 200 W w warunkach NOCT. Natomiast no, każda barierka to wytrzyma, waga żadna, żagiel też nieduży, no i montaż prościutki. Główki to już jest coś znanego od dawna, <laughs> ale to jest ciekawe. Normalnie można by sobie łazienkę tym wyłożyć albo elewację. Macie panele fotowoltaiczne w formie płytek. Sprawność oczywiście znacznie niższa, 10,4, ale no, ciekawe wykorzystanie na pewno miejsca. Zdecydowanie nie dla wszystkich, no ale ktoś pewnie zainteresowany się tym znajdzie.
Nawet HJT jest w kolorze, no tylko, no nie wiem, mi chyba jednak standardowo podoba się zwykły czarny. No, ZN Shine tak w pośpiechu robi te panele, że zobaczcie, nawet nie chce im się dokładnie tych ogniw ułożyć i zostawiają puste przestrzenie. A tak serio, no to ciekawa opcja, żeby trochę wpuścić światła na dół przy jakichś pergolach, czy może w jakimś agrofotowoltaice. Znalazłem trochę krzemu, rozsypał się tu komuś, może wezmę sobie i zrobię swoje ogniwa. Typowe stanowisko Made in China, przy którym gdybym chciał produkować, nie, baterie, produkować swoje panele fotowoltaiczne, mógłbym się umówić, wyprodukowaliby na mnie, a ja bym sprzedawał to pod swoją marką. Czego oczywiście nie zrobię. Fotowoltaika z takimi chińskimi no-name'owymi panelami fotowoltaicznymi, o których w większości nigdy nie słyszałem. To, co na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, to że mają tańsze cukierki. Ale czy na tym oszczędzają i dzięki temu ich panele są fotowoltaiczne o tyle tańsze, a poza tym to jest ten sam produkt? <laughs> No myślę, że niekoniecznie o to chodzi. Panele DMEGC, czy znane w Polsce jako Kora Pencor. Sharp, a więc jedna z najstarszych firm zajmujących się fotowoltaiką. Piszą tu nawet o 65 latach, choć 48 lat temu zamontowali pierwsze ogniwa tej firmy na jednej z satelit. Firma, która jednak już od jakiegoś czasu nie produkuje swoich ogniw fotowoltaicznych, a jedynie podzleca produkcję innym firmom, co nie oznacza, że nie mają własnych zespołów badawczych, które pozwalają im tworzyć na przykład takie ogniwa. Oczywiście to nie jest typowe ogniwo krzemowe, które osiągnęło 33,66% sprawności w laboratorium. Zwiększanie rozmiaru ogniw, no to oczywiście optymalizacja kosztów wykonania panelu, no bo oszczędzamy trochę na tej ramce. To oczywiście sposób na łatwiejsze zwiększanie mocy od zwiększania sprawności, ale jeśli dalej tak pójdzie, no to ciekawy jestem, za ile lat spotkamy w końcu kilowatowy panel fotowoltaiczny. Oczywiście tego typu panele, no raczej jeśli już coś, to na farmy fotowoltaiczne, na pewno nie na domy. Częstszym widokiem na targach są także panele typu full screen, czyli takie, które nie mają tak w standardowym panelu tego zagięcia przy ramce, tylko które są całkowicie płaskie, dzięki czemu ta woda i ten brud spływają z nich zupełnie inaczej, co przekładać się ma oczywiście na większą produktywność. Te panele akurat są produkowane przez Dach Solar, ale niech nazwa Was nie zwiedzie, spokojnie można je montować również na gruncie. Tutaj znalazłem naszych uciekinierów, czyli panele Meyer Burger, która do niedawna była jedną z dwóch ostatnich takich większych, powiedzmy, firm produkujących własne ogniwa fotowoltaiczne tu na miejscu w Europie, ale teraz uciekają z produkcją do Stanów Zjednoczonych. Panele są jednak o tyle ciekawe, że to jest po pierwsze glass-glass, po drugie jest to panel bifacjalny, Co więcej, ma 30-letnią gwarancję produktową i jest wykonany w technologii HJT, dzięki której ten współczynnik temperaturowy jest na bardzo niskim, praktycznie rekordowo niskim poziomie, no i uzyski roczne z tej samej mocy dzięki temu też mogą być wyższe. Takie obrazki, czyli piękne back kontakty, można było do tej pory spotkać raczej tylko właśnie przy stanowisku SunPowera, ale na targach jest coraz więcej firm, które również wprowadzają tego typu technologie do swoich ofert. Różnice jednak nie są widoczne gołym okiem i znajdują się tam w środku, gdzie opatentowana technologia Maxeon nadal wyróżnia te panele od konkurencji. Oczywiście AIKO w back kontakcie ABC, technologia z najwyższą komercyjnie dostępną obecnie sprawnością, przynajmniej ostatni raz jak sprawdzałem. Warto pamiętać, że to, co głównie nam daje sprawność, to po prostu to, jaką moc uzyska z metra kwadratowego, a więc ten stosunek mocy do powierzchni. Choć za mocą idą także często inne wartościowe parametry. 3sun Himalaya w technologii HJT, no czołówka, jeśli chodzi o sprawność, no i też moc, również ze względu na wymiary. Takie stanowisko rozumiem, to jest impreza. I HIMO 9, czyli panel fotowoltaiczny, który w swojej najmocniejszej wersji, nie mam pojęcia, czy jest już dostępny na rynku, chyba nie, ma rozwijać nawet 24,43% sprawności dzięki technologii Hybrid Passivated Back Contact. O proszę, jak dbają, żeby był czysty i pięknie się prezentował. Tego nie róbcie, nawet jak producent pokazuje, że nic się nie stanie. Który kolor najładniejszy? Wbrew pozorom to są panele fotowoltaiczne. Longi w serii Artist. Kolejne stanowisko, gdzie trafiam na ogniwo o rekordowej sprawności. Teraz jak na to patrzeć? Czy każdy po prostu krzyczy najgłośniej, że jest rekordzistą, a z czego większość kłamie? No nie, przede wszystkim chodzi o to, że zawsze taki rekord dotyczy danego typu technologii. To akurat dotyczy back kontaktów i autorem tego rekordu jest firma Longi. Ktoś inny może mieć rekord w HJT, ba ktoś mógł mieć ten rekord pół roku temu i się tym chwali, a dzisiaj ten rekord ma ktoś inny. Zaraz po wejściu z ulicy człowiek trafia od razu na ulica Solar. Ale spokojnie, to są panele fotowoltaiczne, które mogą też zostać zainstalowane na dachu czy nawet na gruncie, nie tylko trafiają na tak zwane drogi fotowoltaiczne. Ecom, a więc jeden z dwóch obok AE Solar europejskich producentów, który jeszcze jako tako trzyma się w tym rankingu Tier 1 i który posiada w swojej ofercie praktycznie każdą z technologii.
Oprócz oczywiście standardowych perków i shingles mają także Liona, czyli HJT oraz Black Tiger, czyli ogniwa typu back contact z 25-letnią europejską, bo francuską gwarancją. No, 3sun, więc no, jeden z ostatnich, a właściwie ostatni taki większy producent, który produkuje swoje ogniwa fotowoltaiczne faktycznie w Europie. W tej akurat wersji to są ogniwa HJT. Isol, czyli niewielka europejska firma, zaraz za nimi potęga z Chin, Tongwei. Marka jeszcze do niedawna nieznana, choć coraz lepiej rozpoznawalna, ponieważ wcześniej zajmowała się tworzeniem ogniw po prostu i dostarczaniem do innych producentów paneli fotowoltaicznych. Po pewnym czasie zdecydowali się jednak wykorzystać własne ogniwa do produkcji własnych paneli fotowoltaicznych. A podobno zmierzono w warunkach STC tutaj 765,18 W. REC czy REC no z pewnością już tak nie wyprzedza chińskiego rynku, a nawet do niektórych producentów nieco traci, jednak ta technologia HJT, rekordowo niski współczynnik temperaturowy, minus 0,24% na stopień Celsjusza. Fantastyczna 25-letnia gwarancja na wady produktowe, ale też dla certyfikowanych instalatorów pokrywająca koszty wymiany takiego panelu fotowoltaicznego Alpha Pure RX Series. Mamy 4 diody bocznikujące, no i dwie takie poprzeczne belki znacznie wzmacniające sztywność całej tej konstrukcji i sprawiające, że ogólnie ten panel ma większą wytrzymałość mechaniczną. Złącza oczywiście Staubli EVO 2 po to, żeby zapewnić tutaj najwyższe bezpieczeństwo. Tak działa tak zwany stringer. Tu mamy ciekawy sposób też na backsheet, bo to jest do modułu full black, akurat ze srebrną ramą. Natomiast nie jest całkowicie czarne, tylko te miejsca pomiędzy ogniwami, żeby moduł później wyglądał na czarny, są w takim kolorze, a reszta jest przezroczysta. Mamy inne też backsheety czy pokrycia EFA, enkapsulanty, jeśli chodzi od akurat Jolywood, czyli jednego z największych producentów. To nie jest chińska konkurencja dla Bollywoodu, tylko producent modułów fotowoltaicznych oraz właśnie backsheetów. To jest magazyn, a nie żadna popierdółka. Jak chce ktoś się odciąć na dobre od sieci, to kupujesz 5 MWh na ogniwach Trina na przykład, bo akurat takie spotkałem, no i jazda. No i zgadnijcie, jak jest duży. No z powodzeniem mógłby zrobić karierę w NBA, no bo ma 2,39 metra wysokości i do tego ponad 130 cm szerokości, co przekłada się na wysoką moc 720 W w warunkach STC.